Tegoroczne głosowanie w Bydgoskim Budżecie Obywatelskim wystartowało. Bydgoszcz informuje. Bydgoszczanie wybierają zadania do realizacji spośród czterystu siedemdziesięciu trzech pomysłów mieszkańców w czterech kategoriach. Do wyboru są projekty ponadosiedlowe, społeczne, osiedlowe i mikroprojekty osiedlowe. Czeka szesnaście milionów złotych. Głosowanie odbywa się przez stronę internetową w w w kropka bydgoszcz kropka p l ukośnik B B O. Czas na wybór jest do trzydziestego listopada do godziny dwunastej.
Rusza głosowanie w Bydgoskim Budżecie Obywatelskim. To Wy spośród czterystu siedemdziesięciu trzech projektów wybierzecie te, które trafią do realizacji. Do tej pory zrealizowano już ich ponad pięćset pięćdziesiąt, a głosować na te, które powstaną w przyszłości, możecie na stronie w w w kropka bydgoszcz kropka p l łamane B B O. Zapraszam.
Wyniki będą ogłoszone do końca roku. Wskazane zadania zostaną wpisane do budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Więcej informacji na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l oraz w w w kropka b d g b o kropka p l.